Co ja zrobię, kurwa?
Tadziu, co robimy? <laughs> Bo nagrywam, to się kręci.
Weź szybuję.
<laughs>
Na żywo jest!
Na żywo jesteś w telewizji, kurwa.
Dalej, na żywo.
Co, spawamy te klocki, kurwa, czy co robimy?
Ja bym tak zrobił, kurwa. Ja bym tamtego obciął. Bez żadnego, ale on by trzymał. On przecież wszystko było to samo, on by wlazł. Tutaj nic nie ma, nic wspólnego z tym. <clears throat>
Tylko miały te dżinsy.
Nie inny klocek był, no.
Dzyndle, które by... Nie inny szefie. Tu miał to samo. Tylko że ta otulina też była trochę wyżej. To by było tak, że... Yy...
To może by to nic nie robiło, tak?
No nic, klocek był dobry.
I obciąć klocek?
No jasne, kurwa. Żeby tu było równo.
Ale on nie pasuje yy, obwodem, szerokością tu. Całość byś musiał dociąć.
Jak do trzecia był tak samo.
Nie był tak samo, był szerszy.
Kurwa, ja nie widziałem.
No wszystko większe było. Ale on wypadnie, kurwa, bo to nie ta tarcza w tym samochodzie.
Tarcza jest na pewno ta sama.
Nie, to nie jest tarcza.
Bo nie pasowałoby ci do docisku.
Ja bym kurwa tamten dociął i chuj.
Nie, tarcza jest za mała.
Ja bym go dociął.
Tu.
One takie mają.
Dobra, weź zwal tamto koło.
Nie pasowałoby ci tu szeryf, kurwa, docisk.
No właśnie, nie pasuje.
Jakby była za mała.
No patrz, kurwa, zobacz.
To by tarła.
Ale zobacz mnie, patrz.
No.
Tak musi być, jak tu jest, proszę. Widzisz? A tu zobacz, jest kurwa taka przestrzeń, że wpadnie ci ten. Jest tarcza, powinna być wentylowana tutaj i powinna być jeszcze centymetr, kurwa, dłuższa. Tarcza, tarcza musi dotykać tu.
Wątpię, że one mają wentylowane.
Dobra, a zwal tam to koło.
Bo silnik jest za mały.
Ale to ja ci mówię.